Cześć, dzień dobry. Tutaj Dawid, zwany niekiedy Hegemonem. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o współdziałaniu. Może chciałbyś ze mną współpracować lub zaangażować mnie do swojego projektu. Zobacz, w czym Ci mogę pomóc, jakie Twoje problemy mogę rozwiązać. Obejrzyj ten krótki film składający się z dziewięciu części. Wtedy się zorientujesz. Sądzę, że na pewno znajdziemy jakąś wspólną płaszczyznę do współpracy, jakiś pomysł na współpracę. Zapraszam do obejrzenia filmu. Fotografia i filmowanie. Moją największą pasją życiową, chyba największą pasją życiową jest fotografia. Z aparatem praktycznie się nie rozstaję. Fotografuję przyrodę i krajobrazy, ale i fotografia studyjna czy produktowa nie jest mi obca. Mogę też nauczyć Cię podstaw fotografii. Chcesz zobaczyć moje zdjęcia, to zapraszam na Instagrama. Jeżeli chcesz, to przygotuję dla Ciebie krótki film lub nagram podkład głosowy. Przykłady znajdziesz na kanałach YouTube. Turystyka i blog. Oprócz fotografii, turystyka napędza moje życie. Obie te pasje łączę ze sobą. Uczę turystyki na uczelni, piszę książki, przewodniki oraz prowadzę bloga Świat Hegemona. Potrzebujesz ciekawych opisów atrakcji turystycznych dla Twojej agroturystyki? Chcesz wypromować gminę, region czy obiekt turystyczny? Pomogę Ci stworzyć ciekawe opisy, zrobię fotografię, a może chcesz promować się na blogu? Zapraszam serdecznie do kontaktu. Szkolenia. Jednym z moich talentów, tu będę nieskromny, jest umiejętność uczenia innych. Może jestem nieskromny.
Szczególnie kompetencji miękkich, które często są niedoceniane. Specjalizuję się w budowaniu marki osobistej, uczę autoprezentacji i wystąpień publicznych, asertywności, komunikacji, czyli umiejętności porozumiewania się, rozwiązywania konfliktów, podejmowania decyzji i wielu, wielu innych. Posiadam uprawnienia trenera pierwszego stopnia. Potrzebujesz przeszkolić zespół. Szukasz wykładowcy, człowieka, który pracuje projektowo? Skontaktuj się ze mną lub zajrzyj na stronę ścieżki rozwoju kropka p l. Coaching.
Pracuję jako coach i uczę coachingu.
Moim zdaniem coaching to bardzo skuteczna metoda pomagania w rozwiązywaniu problemów, szczególnie takich, które przytłaczają i wydają się nierozwiązywalne. Wiem, że coaching nie każdego przekonuje. Dzieje się tak najczęściej dlatego, że nic lub niewiele wiemy o coachingu lub mamy o nim błędne pojęcie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, czym jest coaching, to przeczytaj artykuły na stronie ścieżki rozwoju kropka p l lub obejrzyj filmy, które dla Ciebie przygotowałem. Historia.
Może to Cię zaskoczy, ale z wykształcenia, podstawowego wykształcenia jestem historykiem.
Piszę książki oraz przygotowuję materiały edukacyjne. Jestem współautorem podręcznika do klasy ósmej szkoły podstawowej. Uczyłem w szkole, a obecnie prowadzę lekcje w edukacji domowej. Potrzebujesz autora lub człowieka, który zainteresuje historią, sprawi, że nie będzie nudna? Zapraszam do kontaktu. Projekty międzynarodowe. Mam doświadczenie w realizacji projektów międzynarodowych. Brałem udział w kilkunastu projektach związanych z Erasmusem. Głównie z zakresu turystyki, edukacji, historii i narzędzi internetowych. Mogę poprowadzić zajęcia w języku angielskim. Autor i copywriter.
Jestem autorem artykułów i książek. Piszę również na zamówienie.
Największe doświadczenie mam w turystyce, historii, umiejętnościach miękkich i fotografii. Jako copywriter jestem w stanie sprostać też wyzwaniom z innych dziedzin. Jeżeli szukasz kogoś, kto napisze dla ciebie teksty, to już wiesz, z kim się kontaktować. Social media.
Prowadzę profile na Facebooku i Instagramie. Mam konto na LinkedIn. Przyzwoicie znam się na WordPressie i nie boję się YouTube'a. Może w tej dziedzinie potrzebujesz współpracownika. Jeżeli tak, to wiesz, co robić. Nordic Walking.
Nazywam się Dawid Lasociński i jestem instruktorem Nordic Walking.
Chociaż Nordic Walking to naprawdę prosta aktywność, ale największe korzyści przynosi tylko wtedy, gdy chodzisz poprawnie. Na początek warto zafundować sobie dwie, trzy lekcje z instruktorem, by potem móc cieszyć się w pełni efektami uprawiania Nordic Walking. Zadzwoń, napisz, skontaktuj się, aby się umówić na pierwszą lekcję.
Na koniec filmu chciałbym jeszcze raz zachęcić Cię do współpracy, szczególnie w kreatywnych projektach. Lubię różnorodność, lubię się uczyć nowych rzeczy, nie boję się wyzwań. Skontaktuj się, porozmawiajmy, a na pewno znajdziemy wspólne pomysły na współpracę. Koniecznie sprawdź linki, które znajdują się tutaj w opisie filmu. To już wszystko. Do usłyszenia, do widzenia, a może i do zobaczenia i współpracowania. Cześć.